Omdlenia, z angielskiego syncope. Definicja. Omdlenie to przejściowa utrata przytomności spowodowana zmniejszeniem perfuzji mózgu. Aby wywołać utratę przytomności, wystarczy przerwanie przepływu mózgowego na od 6 do 8 sekund lub zmniejszenie ilości tlenu dostarczanego do mózgu o 20%. Omdlenie ma gwałtowny początek, ustępuje zwykle samoistnie i szybko, poniżej 20 sekund. Stan przedomdleniowy to stan, w którym chory czuje się, że zaraz dojdzie do utraty przytomności. Objawy stanu przedomdleniowego mogą być nieswoiste i często są takie same jak objawy poprzedzające omdlenie. Omdlenie należy odróżnić od innych stanów napadowych przebiegających z pełną lub częściową utratą przytomności. Klasyfikacja. Wyróżnia się omdlenie odruchowe, które dzieli się z kolei na odruch wazowagalny, omdlenia sytuacyjne, nadwrażliwość zatoki szyjnej lub formy nietypowe, omdlenia w przebiegu hipotensji ortostatycznej, omdlenia kardiogenne, które dzielą się na wywołane arytmią serca oraz wywołane chorobą organiczną serca zmniejszającą rzut serca, omdlenia związane z chorobami naczyń mózgowych. W niektórych przypadkach działa więcej niż jeden mechanizm, np. zwężenie zastawkowym ujścia aorty, poza omdleniem spowodowanym zmniejszeniem rzutu serca, można podejrzewać zaburzenie świadomości wywołane arytmią lub mechanizmem odruchowym. Rozpoznanie. Wstępna ocena chorego z omdleniami obejmuje dokładny wywiad i badania przedmiotowe, w tym pomiary ciśnienia tętniczego w pozycji leżącej i stojącej. Następnie wykonuje się 12-odprowadzeniowe EKG. W większości młodych osób bez choroby organicznej serca ostateczne rozpoznanie odruchowe omdlenia można ustalić bez dalszych badań. Podczas oceny wstępnej należy odpowiedzieć na trzy podstawowe pytania. Czy utrata przytomności była omdleniem? Czy u chorego występuje choroba organiczna serca? Czy dane z wywiadu sugerują ostateczne rozpoznanie? Ocena wstępna może prowadzić do ustalenia pewnego rozpoznania. W pozostałych przypadkach używa się określenia omdlenie niewyjaśnione. Same badanie podmiotowe i przedmiotowe oraz EKG mogą nie dać odpowiedzi na pytanie, czy występuje choroba organiczna serca. Dlatego już na tym wczesnym etapie diagnostycznym można wykonać orientacyjne przezklatkowe badanie echokardiograficzne. Następnie należy ocenić ryzyko powikłań, czyli odpowiedzieć na pytanie, czy chory wymaga pilnej hospitalizacji lub szybkiej diagnostyki, to jest, czy występuje u niego zaawansowana choroba serca, kliniczne lub elektrograficzne cechy sugerujące arytmiczne tło omdlenia, omdlenia podczas wysiłku lub w pozycji leżącej, kołatanie serca poprzedzające omdlenie, nagły, przedwczesny zgon sercowy w wywiadzie rodzinnym, zmiany w EKG wymienione w tabeli 1. Istotna choroba współistniejąca. W celu oceny ryzyka można posłużyć się jedną ze skal przedstawionych w tabeli. Aczkolwiek ostatnio zaleca się raczej prosty podział chorych na obciążonych małym ryzykiem i dużym ryzykiem powikłań. Istnieje też słabo zdefiniowana grupa chorych o pośrednim ryzyku, którzy zwykle wymagają przynajmniej przedłużenia pobytu w SOR. Chorzy obciążonych dużym ryzykiem powikłań powinno się przyjąć do szpitala lub przynajmniej monitorować na SOR, w izbie przyjęć lub na oddziale omdleniowym. Natomiast u chorych małego ryzyka można przeprowadzić planową diagnostykę ambulatoryjną. Za wstępnym postępowaniem w sali obserwacyjnej SOR lub trybem szybkiej ścieżki na oddziale diagnostycznym i leczenia omdleń przemawiają stabilna, wcześniej rozpoznana strukturalna choroba serca, ciężka choroba przewlekła, omdlenie podczas wysiłku fizycznego, omdlenie w pozycji leżącej lub siedzącej, omdlenie bez objawów prodromalnych.
Kołatanie serca bezpośrednio poprzedzające omdlenie. Nieadekwatna bradykardia zatokowa lub blok zatokowo-przedsionkowy. Podejrzenie dysfunkcji urządzenia wszczepialnego lub nieadekwatnej interwencji. Zespoły QRS z cechami preekscytacji. SVT lub napadowe migotanie przedsionków. EKG sugerujące dziedziczną kanałopatię lub ARVC. Za przyjęciem do szpitala przemawiają jakakolwiek potencjalnie ciężka współistniejąca choroba, która wymaga hospitalizacji. Uraz spowodowany omdleniem. Konieczność dalszej pilnej oceny i leczenia, który nie może zapewnić inny sposób, np. wskazania do monitorowania EKG, wykonania echokardiografii, badania obciążeniowego, badania elektrofizjologicznego, angiografii, oceny dysfunkcji wszczepionego urządzenia. Wskazania do leczenia omdlenia. Badanie przedmiotowe oraz EKG niekiedy pozwalają rozpoznać ograniczoną chorobę serca. W pozostałych przypadkach wykonuje się dodatkowe badanie oceniające czynność mięśnia sercowego, najczęściej echokardiografię. Wartość diagnostyczna echokardiografii w ustaleniu mechanizmu omdlenia jest mała, jeśli nie ma danych klinicznych lub elektrokardiograficznych wskazujących na patologię serca. Jeśli wynik badania jest niepewny, to najczęściej stwierdza się wypadanie płatka mitralnego, a w następnej kolejności inne anomalie, takie jak wady zastawkowe serca, kardiomiopatię lub odcinkowe zaburzenie kurczliwości mięśnia sercowego, wskazujące na przebyty zawał serca, guzy serca, wykrywa się bardzo rzadko, ale wówczas ma to duże znaczenie diagnostyczne i rokownicze. Omdlenia odruchowe. Definicja. Omdlenie odruchowe jest wynikiem nieprawidłowej reakcji odruchowej prowadzącej do rozszerzenia naczyń w następstwie z hipotensją lub bradykardią. Epidemiologia. W ogólnej populacji chorych diagnozowanych z powodu omdleń reakcje odruchowe stanowią ponad 37% przypadków. Omdlenia odruchowe stanowią najczęstszy rodzaj omdleń u ludzi młodych i bez organicznej choroby serca. Ale mogą też występować u osób starszych lub z ograniczoną chorobą serca, zwłaszcza ze zwężeniem ujścia aorty, kardiomiopatią przerostową lub po zawale serca, szczególnie ściany dolnej. Patogeneza. Główne mechanizmy omdlenia odruchowego to nieprawidłowy odruch z mechanoreceptorów, nieprawidłowy odruch z baroreceptorów, nieprawidłowy odruch z receptorów płucno-sercowych, mechanizmy ośrodkowe, zmniejszenie oporu obwodowego. U osób podatnych oraz w pewnych okolicznościach, takich jak długotrwała pionizacja, wysoka temperatura otoczenia czy stres emocjonalny, omdlenie wywołują odruchy mające mu zapobiec. Rozpoznanie. W większości przypadków wywiad dotyczy okoliczności wystąpienia omdleń jest typowy i do ustalenia rozpoznania omdleń odruchowych wystarczy ocena wstępna. Wielu osób z typowym wywiadem oraz prawidłowym wynikiem badania podmiotowego EKG nie trzeba wykonywać dodatkowych badań diagnostycznych, o ile nasilenie lub częstość omdlenia nie są duże. W rozpoznaniu omdleń odruchowych wykorzystuje się badania regulacji wegetatywnej układu sercowo-naczyniowego, masaż zatoki tętniczej, szyjnej, jest test pochyleniowy i próbę pionizacyjną. Jeśli omdlenie odruchowe jest związane z wysiłkiem fizycznym, to pierwszym badaniem po przeprowadzeniu oceny wstępnej powinna być próba wysiłkowa. Czas trwania próby określa moment wystąpienia objawów.
Monitorowanie EKG prowadzi się podczas próby i przez kilka minut po zaprzestaniu wysiłku, ponieważ omdlenie może występować również po wysiłku. Omdlenie podczas wysiłku może być pochodzenia sercowego. Rzadko jest wynikiem nadmiernego odruchowego rozszerzenia naczyń. Omdlenie powysiłkowe jest natomiast prawie zawsze spowodowane mechanizmem odruchowym. Charakteryzuje się hipotensją, której może towarzyszyć znaczne zwolnienie rytmu serca lub asystolia, co zdarza się typowo u osób bez organicznej choroby serca. Próba wysiłkowa pozwala ustalić rozpoznanie, gdy podczas badania pojawiają się nieprawidłowości EKG i hemodynamiczne, a omdlenie występuje podczas wysiłku lub zaraz po wysiłku, lub podczas badania wystąpi blok AV drugiego stopnia typu Mobitz 2 lub blok AV trzeciego stopnia. Leczenie. Celem leczenia jest zapobieganie nawrotom omdleń i związanym z nim urazom. Wstępne postępowanie we wszystkich postaciach omdleń odruchowych polega na monitorowaniu chorego, aby unikać sytuacji sprzyjającej omdleniom. Jak rozpoznać objawy zwiastujące omdleniom i co robić, aby uniknąć omdlenia? Jakie leczenie się stosuje w celu uniknięcia przyczyn omdleń? Leczenie niefarmakologiczne. Spanie z głową ułożoną wyżej niż tułów. Picie dużych ilości płynów lub przyjmowanie środków zwiększających objętość płynów zewnątrznaczyniowego, o ile nie ma nadciśnienia tętniczego. Noszenie pończoch uciskowych, szczególnie gdy przyczyną omdlenia jest rozszerzenie naczyń obwodowych. Umiarkowany trening fizyczny. Trening ortostatyczny, powtarzanie stopniowo wydłużonego ćwiczenia polegające na przybraniu postawy stojącej z oparciem się o ścianę. Nie ma ogólnie przyjętego protokołu takiego treningu, ani jednoznacznych dowodów jego skuteczności. Sposoby doraźnego zapobiegania wystąpieniu omdlenia odruchowego u osób, u których występują objawy zwiastujące. Najskuteczniejsze jest przybranie pozycji leżącej lub siedzącej. Inne metody: napinanie mięśni kończyn dolnych i brzucha, krzyżowanie nóg oraz inne rodzaje wysiłku izometrycznego, takie jak rozciąganie przedramion lub ściskanie w ręce piłeczki albo innego przedmiotu. Wysiłek izometryczny powoduje wzrost aktywności adrenergicznej i wzrost oporu obwodowego, a mechanizm ucisku łożyska żylnego kończyn dolnych i brzucha dodatkowo zwiększa powrót żylny do serca i rzut serca w efekcie przepływu mózgu. Leczenie farmakologiczne. Na ogół jest mało skuteczne. U chorych z reakcją wazopresyjną powodującą hipotensję w razie nieskuteczności metod niefarmakologicznych można zastosować midodrynę. W wybranych przypadkach można rozważyć stosowanie beta-blokerów, inhibitorów zwrotnego wychwytu serotoniny lub fludrokortyzonu. Leczenie inwazyjne. U wybranych chorych w wieku powyżej 40 lat z udokumentowaną samoistną reakcją kardiopresyjną, omdlenia nawracającymi i nieprzewidywalnymi zaleca się wszczepienie stymulatora dwujamowego. Być może granica wieku powinna być przesunięta wyżej, aby uniknąć nieposzerzonego wszczepienia stymulatorów względnie młodym osobom. Pojawiły się doniesienia o skuteczności leczenia omdleń odruchowych za pomocą kardioneuroablacji, czyli zniszczenia zwojów nerwowych przywspółczulnych w obrębie prawego i lewego przedsionka prądem o częstotliwości radiowej. Konieczne jest dalsze badanie w celu określenia skuteczności i bezpieczeństwa tej metody. Zespół zatoki szyjnej. Definicja. Zespół zatoki szyjnej definiuje się jako omdlenie Ściśle związane z przypadkowym mechanizmem uciśnięcia zatoki szyjnej. Epidemiologia. Zespół zatoki szyjnej samoistny występuje sporadycznie, ale wraz z wiekiem jego częstość znacznie się zwiększa. Leczenie. Leczenie zależy od wyniku masażu zatoki szyjnej. Metodą z wyboru chorych z udokumentowaną bradykardią jest wszczepienie stymulatora dwujamowego. Leczenie farmakologiczne stosuje się wyjątkowo, jeśli wykazano występowanie relaksacji hipotensyjnej, nie udowodniono jego skuteczności. W wybranych przypadkach można rozważyć chirurgiczne odnerwienie zatoki szyjnej. Omdlenie sytuacyjne. Definicja. Omdlenie sytuacyjne oznacza omdlenie odruchowe związane z takimi sytuacjami jak oddawanie moczu, defekacja, kaszel, wstawanie w pozycji klęczącej. Leczenie. Unikanie lub zmniejszenie wpływu czynnika wywołującego, np. skuteczne zapobieganie zaparciom u osoby z omdleniami związanymi z defekacją. Unikanie wypijania dużej ilości płynów, szczególnie alkoholu, przed snem u osób z omdleniami związanymi z mikcją. U pozostałych zaleca się utrzymywanie odpowiedniego nawodnienia ustroju przez całą dobę. Hipotensja ortostatyczna. Definicja. Klasyczną postacią hipotensji ortostatycznej rozpoznaje się podczas 3-minutowej próby pionizacyjnej. Jeśli wystąpi spadek ciśnienia tętniczego z towarzyszącymi objawami lub bezobjawowo. Tę próbę powinno się wykonywać już na początku procesu diagnostycznego podczas oceny wstępnej. Postać opóźnioną hipotensji ortostatycznej rozpoznaje się podczas dłuższej pionizacji, np. podczas testu pochyleniowego. Epidemiologia. Częstość występowania hipotensji ortostatycznej rośnie wraz z wiekiem. U osób powyżej 65 roku życia wynosi około 20%. U osób powyżej 75 roku życia wzrasta do 30%. Etiologia i patogeneza. Najczęstsze przyczyny to przyjmowanie leków moczopędnych i rozszerzających naczynia oraz picie alkoholu. Samoistna, pierwotna hipotensja ortostatyczna występuje znacznie rzadziej niż wtórna. Leczenie. Odstawienie lub zmniejszenie dawek leków wywołujących hipotensję ortostatyczną. Unikanie sytuacji prowadzących do omdleń. Zwiększanie objętości wewnątrznaczyniowej poprzez picie dużych ilości płynów. Zwiększanie spożycia soli kuchennej. Przyjmowanie fludroksykortyzonu. Zastosowanie innych metod niefarmakologicznych. Przyjmowanie midodryny. Omdlenie kardiogenne. Definicja. Omdlenie kardiogenne są wywołane arytmią lub chorobą organiczną serca zmniejszającą rzut serca. Rozpoznanie. Diagnostykę omdleń wywołanych zmniejszeniem rzutu serca w przebiegu różnych chorób organicznych serca przedstawiono w odpowiednich rozdziałach. Wykrywanie arytmii jako przyczyny omdleń wykorzystuje się monitorowanie EKG metodą Holtera. Zalety. Nieinwazyjność i zarejestrowanie EKG podczas omdlenia samoistego, a nie wywołanego podczas napadu, podczas badania diagnostycznego. Ograniczenie u ogromnej większości osób omdleń występujących sporadycznie i mogą nie występować podczas monitorowania. Wynik monitorowania EKG jest w pełni diagnostyczny tylko, jeśli w czasie rejestracji wystąpiło omdlenie. Pozwala ustalić rozpoznanie w od 1 do 2% przypadków. Wykonanie typowego 24-godzinnego monitorowania EKG zaleca się tylko u osób, u których dochodzi do omdleń ponad raz na tydzień lub na tyle często, że prawdopodobieństwo wystąpienia objawu podczas monitorowania jest duże. Wydłużenie czasu monitorowania zwiększa wartość diagnostyczną badania. Zewnętrzny rejestrator EKG włączany przez chorego. Przydatny osób z omdleniami występujących rzadko, ale ponad raz w miesiącu. Rejestratorzy nie mają pamięci zwykle 20-40 minut. Można je włączyć po odzyskaniu przytomności, co stwarza możliwość odtwarzania EKG zarejestrowanego przed omdleniem i w czasie omdlenia. Można też je tak programować, aby automatycznie zapisać zbyt wolny albo zbyt szybki rytm serca. Zwykle zaleca się noszenie rejestratora przez jeden miesiąc. Pozwala ustalić rozpoznanie u mniej jak 20% chorych z omdleniami lub stanami przed omdleniem. Zewnątrzszpitalne telemetryczne monitorowanie EKG. Wskazanie u chorych obciążonych dużym ryzykiem hospitalizowanych z powodu omdleń, szczególnie osób starszych i z niewydolnością serca. Długotrwałe, ambulatoryjne monitorowanie EKG za pomocą telefonii komórkowej. Powszechne używanie smartfonu przyczyniło się do szybkiego rozwoju tej metody monitorowania, która praktycznie zastąpiła zewnętrzny rejestrator EKG włączony przez chorego. Transmisja EKG jest ciągła i na bieżąco analizowana przez ośrodek kontrolujący, dzięki czemu istnieje możliwość szybkiej interwencji w razie wystąpienia arytmii serca. Czas monitorowania zwykle nie przekracza jednego miesiąca, ze względu na konieczność noszenia elektrod przyklejonych do skóry pacjenta. Wszczepialny rejestrator EKG to niewielkie urządzenie, wszczepia się podskórnie w znieczuleniu miejscowym, a jego bateria pozwala na 36 miesięcy pracy. Ostatnio wprowadzono rejestratory o jeszcze mniejszych rozmiarach, wielkości baterii AAA. Wszczepialny rejestrator dostarcza wysokiej jakości EKG. Ma pamięć stałą z pętlą do 50 minut. Można go włączyć po odzyskaniu przytomności, a pętlę umożliwia zarejestrować i odtwarzać EKG przed omdleniami i w czasie omdleń. EKG może również zostać zapisane automatycznie, jeśli rytm serca będzie zbyt wolny lub zbyt szybki w porównaniu z wcześniejszymi wprowadzonymi parametrami. ILR pozwala ustalić rozpoznanie u 33-88% badanych w zależności od tego, jakie jest u nich prawdopodobieństwo omdlenia związane z arytmią. U osób z chorobą organiczną serca najczęściej stwierdza się napadowy blok AV i tachyarytmię. Natomiast u osób bez uszkodzenia serca bradykardię zatokową, asystolię lub prawidłowy rytm serca. Ogólnym wskazaniem do wszczepienia ILR są omdlenia z urazami, gdy przyczyna arytmii omdlenia jest prawdopodobna, a omdlenia występują na tyle sporadycznie, że nie da się zarejestrować EKG innymi, nieinwazyjnymi metodami. Do niedawna wszczepienie ILR zalecano do końca postępowania diagnostycznego, ale aktualnie wytyczne ESC uwzględniają również wcześniejsze zastosowanie ILR. We wczesnym etapie procesu diagnostycznego u chorych z nawracającymi niewyjaśnionymi po ocenie wstępnej omdleniami, u których nie stwierdza się czynników ryzyka groźnych powikłań, w tym nagłego zgonu sercowego, a istnieje duże prawdopodobieństwo, że omdlenie nawróci przed wyczerpaniem się baterii rejestratora. U chorych obciążonych dużym ryzykiem, u których dotychczasowe postępowanie diagnostyczne nie wyjaśniało przyczyn omdlenia, a nie mają jeszcze wskazań do wszczepienia kardiowertera defibrylatora. W celu udokumentowania bradykardii jako przyczyny omdleń przed podjęciem decyzji o wszczepieniu stymulatora U chorych z licznymi omdleniowymi urazami odruchowymi. Inne sytuacje kliniczne, w których zastosowanie ILR może przynieść istotne korzyści diagnostyczne to chory z klinicznym rozpoznaniem padaczki, u którego farmakologiczne leczenie przeciwpadaczkowe okazało się nieskuteczne. Nawracające omdlenia bez choroby organicznej serca, gdy wykrycie mechanizmu wystąpienia samoistnego omdlenia może wpłynąć na sposób leczenia. Rozpoznanie omdlenia odruchowego, gdy wykrycie mechanizmu wywołanego samoistnego omdlenia może wpłynąć na sposób leczenia. Blok odnogi pęczka Hisa, gdy napadowy blok AV może być przyczyną omdleń pomimo prawidłowego wyniku badania elektrofizjologicznego. Organiczna choroba serca lub nietrwały częstoskurcz komorowy, gdy trwały częstoskurcz komorowy wydaje się prawdopodobną przyczyną omdleń, pomimo prawidłowego wyniku badania elektrofizjologicznego. Niewyjaśnione upadki. Dowiedzono, że użycie ILR jest opłacalne i pozwala na wdrożenie swoistego, skutecznego leczenia. Najczęściej wszczepienie stymulatora. Szacuje się, że jest wskazane u około 30% chorych z niewyjaśnionymi omdleniami, a zapotrzebowanie wynosi około 34 ILR na milion mieszkańców na rok. Według najnowszych danych w Polsce zapotrzebowanie to może nawet przekraczać 200 ILR na milion mieszkańców na rok. Inwazyjne badanie elektrofizjologiczne. Ze względu na inwazyjny charakter, możliwość wystąpienia powikłań, badanie to zwykle wykonuje się w końcowej fazie diagnostyki omdleń. Jest najbardziej wskazany, gdy wstępna ocena wskazuje na arytmię jako przyczynę omdlenia, szczególnie u chorych z nieprawidłowymi EKG lub chorobą organiczną serca. Z omdleniem z poprzedzającym kołataniem serca lub nagłym zgonem w wywiadzie rodzinnym. Wynik diagnostyczny uzyskuje się średnio u 79% chorych z uszkodzeniem serca i 12 osób ze zdrowym sercem. U chorych z omdleniami następujące wyniki EPS uważa się za diagnostyczne. Znacząca bradykardia zatokowa i skorygowany czas powrotu rytmu zatokowego wydłużony ponad 525 milisekund. Blok dwuwiązkowy – jedna z poniższych nieprawidłowości. Odstęp HV w warunkach podstawowych ponad 70 milisekund. Dystalny blok AV drugiego i trzeciego stopnia ujawniający się podczas stopniowej stymulacji przedsionka. Dystalny blok AV drugiego lub trzeciego wywołany przez dożylne podanie ajmaliny, prokainamidu lub dizopiramidu. Wywołanie trwałego, jednokształtnego częstoskurczu komorowego. Wywołanie częstoskurczu nadkomorowego z bardzo szybkim rytmem serca, któremu towarzyszy spadek ciśnienia tętniczego lub objawy kliniczne. Inne badania elektrokardiograficzne. EKG, upośledzony rytm, ocena zmienności rytmu serca, naprzemienność złamka T oraz czas trwania i dyspersja odstępu QT. Odgrywają niewielką rolę w diagnostyce omdleń. Jedynie wykazanie obecności późnych potencjałów komorowych w uśrednionym EKG może mieć pewne znaczenie. Cechuje się czułością poniżej 80% i swoistością poniżej 90% w wywołaniu tych chorych z nawracającymi omdleniami, u których przyczyną jest częstoskurcz komorowy. Leczenie sprowadza się do leczenia choroby podstawowej. Rokowanie. Śmiertelność osób z omdleniami kardiogennymi jest znacznie większe niż u osób z omdleniami niekardiogennymi. Omdlenia związane z chorobami naczyń mózgu. Etiologia i patogeneza. Omdlenie może wystąpić w przebiegu zespołu podkradania, gdy dochodzi do zamknięcia lub znacznego zwężenia początkowego odcinka tętnicy podobojczykowej i wstępnego przepływu krwi tętnicy kręgowej po tej samej stronie z następczym niedokrwieniem pnia mózgu. Napadu przemijającego niedokrwienia mózgu w obszarze unaczynienia tętnicy kręgowo-podstawnej w obu tętnic szyjnych wspólnych. Migreny. Obraz kliniczny. Omdlenie związane z zespołem podkradania. Omdlenia lub stany przedomdleniowe występujące w czasie wytężonej pracy mięśnia kończyny górnej. Często stwierdza się różnicę ciśnienia tętniczego między kończynami górnymi. Rzadziej słyszalny jest szmer nad zwężonym naczyniem. Omdlenie związane z przemijającym niedokrwieniem mózgu występuje u osób w starszym wieku z objawami miażdżycy w innych łożyskach tętniczych. W przypadku niedokrwienia w obszarze unaczynienia tętnicy kręgowej podstawnych omdleniu towarzyszą zwykle ataksja, zawroty głowy i zaburzenia ruchów gałek ocznych. W większości przypadków omdleń związanych z migreną najbardziej pomocny jest wywiad. Rozpoznanie. Badania pomocnicze. USG tętnic szyjnych, podobojczykowych i kręgowych pozwala rozpoznać zespół podkradania. Pomocna bywa też angiografia. Jeśli omdlenie jest związane z napadem przemijającego niedokrwienia mózgu, to USG nie ułatwia rozpoznania, gdyż zatory wywołane przez blaszkę miażdżycową w jednej tętnicy szyjnej na ogół nie powodują utraty przytomności. Echokardiografia pozwala wykryć zmiany w sercu zagrażające incydentami naczyniowymi. Przy podejrzeniu udaru mózgu należy wykonać TK lub MR głowy. Kryteria rozpoznania ustala się na podstawie danych z wywiadu, badania przedmiotowego, wyników badań pomocniczych. Rozpoznanie różnicowe. Omdlenia odruchowe, omdlenia kardiogenne, choroby układu nerwowego prowadzące do utraty przytomności, przede wszystkim padaczka, zaburzenia psychiczne. Leczenie. Sprowadza się do leczenia choroby podstawowej.